Witam, z tej strony Wiktornex i nikt się kurwa nie spodziewał, że ta gra wróci na kanał. Nie powiecie, że nie, ale wyszedł update, z tego co wiem. Znaczy ja już trochę próbowałem w niego grać, ale <clears throat> nieważne. Nie grałem w tą grę dwa lata. No i jak widzicie, czekajcie, o. Na hardzie trochę poprzechodziłem, żeby potrenować. Tu jeszcze nie przeszedłem ostatniej muzyki, bo jest za ciężka. I co? I pora na nową. Pora na nowy week. Um, dawno nie nagrywałem i nie wrócę do tej gry. Jeżeli ktoś jest ciekawy, nie, nie wracam do tej gry. What the fuck? Nie wiem, czemu nie ma dźwięków, cutscenki nie mają dźwięków, z tego co wiem powinny mieć. Ale to jest dziwne strasznie. Dobra, więc ja skipnę cutscenkę i po prostu dam wam ją z YouTube'a, bo no z tego co widzę u mnie coś nie działają dźwięki w cutscenkach, a tu na przykład działa, co nie? Dobra, trochę trenowałem, więc może mi lepiej pójdzie. To jest niesamowite. Akurat jak nagrywam, nagle z dupy ktoś mnie kurwa woła. Uwielbiam to. Dobra, pora się skupić. Dobra, na razie nie jest ciężko. Zapomniałem, jak się tą grę nagrywa. Kurde, full screena co odpaliłem i teraz nie ogarniam. Na serio, w oknie jest mi lepiej grać z jakiegoś powodu. Może dlatego, że się przyzwyczaiłem w oknie grać w tą grę. Wcześniej, te dwa lata temu, ale nie jest ciężka ta piosenka. Znaczy to teoretycznie nie jest week ósmy, ale jest update, więc nowe muzyki, ja uważam, że to jest jak najbardziej week ósmy. O nie, nie lubię tego typu podwójnych, ale dobra, jakoś mi pójdzie.
Dobra, nie idzie tragicznie. Trochę potrenowałem, więc jest git. Ale coś mi ten update zdecydowanie nie działa, bo widać, że nie rusza się ten ekranik, który się powinien ruszać. O, się zgubiłem na... <laughs> się skupiłem na pokazywaniu, pomimo że wy tego nie widzicie. Jak ja tego pokazuję. Najlepsze jest to, że ja gram jedną ręką, ja tylko tak przypomnę. A to jest mega ciężkie przy tej grze. Jeżeli ktoś się chciałby grać w tą grę, od razu się uczcie na dwie ręce. Wierzcie mi, to jest o wiele lepsze. Dwie ręce to jest według mnie coś, co zawsze powinniście. Tak powinien się po prostu w F N F-a grać. Pamiętam, jak ten filmik z F N F-a się wybił. O fuck. Akurat ręki nie miałem na... Ręki nie miałem na klawiaturze. No ale dobra, nie poszło źle. Chciałem włosy poprawić trochę, bo mnie irytowały. To było ciężkie akurat, to jest ciężkie. Dobra, dało się to zrobić. Jakbym się skupił, to by się dało, ale się nie skupiam. Ten lag dziwny. Ale fajne dźwięki ma ten koleś. Wiem z... Wiem z czego jest ten koleś. Wiem też z czego jest Pico, ponieważ oglądałem tą grę. Kurde, zepsułem tutaj. Nadal dwa lata temu grałem. Ale powiem wam, że nawet te dwa lata temu mam wrażenie, że gorzej grałem. Ale jestem teraz skupiony, przepraszam, że nic nie mówię. Nareszcie jakiś bezspamowy, tylko faktycznie, że mogę wyczuć. U, to było ciężkie, ale da się to wyczuć. Tu faktycznie jest lewo, prawo, lewo, prawo, a nie jak w niektórych, że jest spam totalny. Pięknie, na razie nie idzie źle. Wydaje mi się, że to już jest prawie końcówka, chociaż pewnie będzie jeszcze tak jakby refren. Widzicie, da się to jakoś wyczuć. Może nie idzie mi najlepiej, ale nie grałem w F N F-a dwa lata. Tylko tak przypomnę, dwa lata. Pamiętam, jak miałem hype na tą grę, a potem opadło, patrząc na fakt, że nie było żadnych update'ów. Tankman był jedynym dobrym update'em według mnie. No i teraz wpadło to, ale ja nadal uważam, że ta, ta muzyka nie jest najlepsza. Uważam, że z Tankmana jest trochę lepsza.
Ale nie jest zła. Jest naprawdę taka fajna. Kurde, jak ja dawno nie nagrywałem. O Boże, albo jak dawno nie grałem. O, jak będzie zepsuta taka scenka. Jest... What? Nie powinna być teraz walka? Na YouTube przynajmniej widziałem. Chyba że coś pozmieniało. Nie wiedziałem, że są trzy muzyki. Całe szczęście nie ma podwójnych. Jak ja ich kurwa nienawidzę. Aha. Kurwa, czemu zawsze jak nagrywam, to mi ktoś wbija? Nie da się tak po prostu, kurwa. W tym domu, uwierzcie mi. Jakbym się skupił, to bym to zrobił. Dobra, czyli to trzeba po prostu trafiać dobrze, żeby zbić tą puszkę. A przynajmniej zobaczyliśmy, jak się umiera. O nie, podwójnych ja ich nie lubię. A teraz już przynajmniej wiem, jakie będą w miarę. Pięknie, trafiłem. Czyli najważniejsze są te w bok, jeżeli chcę. What? Czyli ja nie umieram. Aha. Ale ja tam trafiłem. Tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra. No dobra, dobra. Za dużo spamu zdecydowanie. Nie lubię spamu. Nigdy nie lubiłem tych modów ze spamieniem. Nie wiem, kto to lubił. Naprawdę. Były jakieś triki, który, przy którym tak trzeba było spamić. Tam ludzie nie grali na skilla, tylko tam trzeba było spamić. Ja to dobrze pamiętam. To jest ciężkie, jest zdecydowanie ciężkie. Pięknie, trafione. Czyli faktycznie w bok. A, w bok nie zauważyłem. Ale dobra, mało mi zadało. Dobra, jakoś się dało to zrobić. Chyba cię boli. Nie, nie da się, co to jest za spam nagle? Nie no, to jest to samo, co było przy Tankmanie. Tylko gorsze. Muzyka jest dobra, tylko ten spam. Nie da się, co to ma być? Dobra. Taki spam w miarę sobie daje radę. Nie daję, no co ja mam tam robić? To jest za dużo. Spróbuję na dwie ręce, ale czekajcie, to jest w dół, dobra. Nie, chyba gorzej mi pójdzie. Bo ja się za bardzo nauczyłem na jedną rękę, dobra. Przechodzę na jedną rękę zdecydowanie. Dobra, te podwójne nie są jeszcze złe. Ale tam jakiś spam idzie. Jak to zrobić? Nie da się, nie da się po prostu.
Pięknie. Nie daliśmy sobie z wizra. Dobra, zrozumiałem w miarę. Ale ciężkie podwójne daje. Nie, co to ma być? Ale fajna jest muzyka. Już ogarnąłem. To trzeba po kolei wszystko naciskać, ale to jest... Tak ręka boli po tym, że ciężko jest kolejne zrobić. No nie, no trafiłem przecież. No, tak myślałem. No nie! Nie chciałem tego! Dobra, zobaczę na normalu. Boże, to jest za proste zdecydowanie. No na tym spróbuję przejść, no sorry, ale nie chcę się z tym męczyć. Po prostu F N F nie jest moją gierką obecnie. Wiecie, ja bym w F N F-a grał, gdyby nie to, że update'y pojawiają się na, raz na dwa lata. Mam wrażenie, że nawet tutaj mogę jej nie zrobić, bo ona jest bardzo ciężka. Bardzo fajna ta muzyka, bardzo się wczuwam w nią, ale mam wrażenie, że jest jedną z tych mniej przeze mnie lubianych. Zdecydowanie mam bardziej ulubione. One są spoko, ale takie bez szału, mam wrażenie. Jak na to, że dwa lata ten update wychodził. Ja rozumiem, że mało osób to produkuje, <laughs> ale bez przesady. Wydaje mi się, że może mają więcej teraz deweloper, no ale nie, no to co oni zapowiadali. Może faktycznie wychodzi to ten wielki update z tymi stoma tam czy tam pięćdziesięcioma poziomami, już nie pamiętam. Pamiętacie ten wielki hype na to? No to nie wiadomo, czy oni to tworzą i dali nam po prostu coś. Jakbym grał długo w tego F N F, to bym to zrobił bez problemu, ale mi się po prostu nie chce. F N F jest nudny, tym bardziej te mody. Okej, czyli nie ma tego tutaj. To mnie dziwi, bo to powinno być. Czemu to jest tak samo trudne jak tamto? Nie, może i nie, ale... Ee, boję się tego bullet hella. Dobra, jest na pewno mniej. Ogarniam przynajmniej, co się dzieje. Podoba mi się sprite tego gościa. Tego gościa, naszego przeciwnika. Znaczy on jest teoretycznie naszym kolegą, jeżeli ktoś... Aha, nie ma podwójnych. To jest tutaj niby ułatwienie. Nawet te podwójne były... Nawet te podwójne były już, o właśnie, lepsze. Dużo punktów przynajmniej. Zdecydowanie mniej ich dają. No, ma, trafiłem jak chuj. Właśnie to jest to. Jak mam tu to robić? Nawet na normalu to nie idzie. Jak działa w ogóle ten practice mode? To, że nie tracę? A nie, tracę.
Aha, faktycznie, nie ginę. Aha. Czyli nie tracę. Ja chcę zobaczyć, jak tam to się robi. Żeby nawet mi na normalnie nie szło. Dobra, tego mi się nie chce, już za dużo tempa straciłem. Dobra, tu trzeba, co trzeba robić? No i nie idzie to. To nie idzie. Nie wiem, to jest chore. Wiecie co? Nie, ja się nie z tym nie męczę. Zdecydowanie nie chce mi się z tym męczyć. Fajnie, że wyszedł ten, ten. Mam wrażenie, że on jest dla to totalnych tryhardów. Naprawdę, trzeba by było chyba siedzieć przy tym. Nie, to jest niemożliwe. Popatrzcie na to, co to jest za bullet hell walony? Jak ty to masz niby zrobić? Oczywiście osoby, które pewnie grały dużo w F N F, no bo to by to zrobiły, ale nie da się tak. Nie da się tak bez niczego, naprawdę, uwierzcie mi. To bym musiał chyba ćwiczyć Tankmana na sto procent, żeby to zrobić. Nawet jeszcze gorzej by było. O, widzicie? Co to jest? I to się dalej ciągnie. Rozumiem, że to ma być ciężkie, ale tego się nie da dosłownie. Jak nie ćwiczysz tego, to się nie da. O właśnie. Aha, okej, czyli to faktycznie już tutaj nie ma... A dobra, czyli jednak jest to. Tylko bez cutscenki z jakiegoś powodu? Czemu tak niespodziewanie nagle wyleciała ta strzałka, mam takie wrażenie. Czemu ja tej czerwonej strzałki nie widzę? Z jakiegoś powodu. Z jakiegoś powodu to, że jest na środku, powoduje, że nie umiem grać. Dobra, muszę się naprawdę skupić. Może w oknie by mi lepiej szło, ale nie. Teraz zmienianie resolution nie ma sensu.
Czemu ja tego nie widzę? Tak nieironicznie, to wlatuje w takim tempie. To jest niby normal. To jestem ciekawy, jak hard by wyglądał. Koniec, dobra. O Boże, chyba że będzie dalej. Aha. Okej, jest dalej. Ja naiwnie myślałem, że to już koniec tego jebanego bullet hellu. Nie, naprawdę, to się tak nie da. Naprawdę, musiałbym wyćwiczyć wszystkie poprzednie. Chyba na maksa, żeby to zrobić. Tak, tak bez problemu. Czemu ja tego nie widzę znowu? Czemu mam wrażenie, że ta walka na środku bardzo mi przeszkadza w patrzeniu na te strzałki? Albo że one nawet nie wychodzą z samego dołu, tylko jakby wychodziły gdzieś z połowy. Może dlatego, że ja się trochę bardziej na tej walce skupiam, bo jest dla mnie zabawna. Teraz się skup. Jeszcze jest dalej, o Boże. Przez chwilę myślałem, że to już koniec. Jest. O, to było ciężkie. Co to ma być? To ma być i to ma być normal. Nie, w życiu. Nie, w życiu, w życiu. O nie, nie ma szans po prostu, że ja to przejdę. Tym bardziej, że ja we F N F nie grałem. No ja mówię. Dwa lata około. Więc no zdecydowanie nie chce mi się. Tym bardziej, nie wiem, trenować tego przez pół godziny, żeby tylko i wyłącznie nagrać odcinek. I wiem, że niektórzy powiedzą, o w ogóle nie chce ci się. To bo mi się nie chce, mam ciekawsze gry do obecnie do nagrania. Więc no. A to jest akurat śmieszne dość. Ona jest na nich zła, bo wiecie, kasy nie dostadzą. Friends again. Friends, nie friends, tylko... <laughs> Ale dobra, bardzo śmieszne, zabawne. Ale gówniane. Ale gówniane. Nie, dobra. Update fajny, ale zdecydowanie dla ludzi, którzy już grali w tą grę. E, przez no, długi czas, zdecydowanie. Nie wiem, co mam o tym sądzić. Jakbym grał lepiej, byłoby fajniej, ale nie. Nie, nie ma szans. Ja tego nie będę przechodził specjalnie tylko i wyłącznie pod odcinek. I F N F-a już nie będę nagrywał.
Nawet jakieś update'y wyjdą, bo ja wiem, że po prostu nie będę dobrze grał. I nie chcę <laughs> wam dawać jakieś gówna. Dodatkowo, że ja w ogóle nic nie mówię podczas tych runów, nic kompletnie. Więc no nie ma szans po prostu, nie będę tego nagrywał. Więc to jest chyba ostatni odcinek z F N F na tym kanale, chociaż jak coś ciekawego wyjdzie, to może, ale wątpię, wątpię, jak coś łatwiejszego by wyszło, o, to by było fajnie. Ale tak to nie, nie, nie ma szans. Po prostu za ciężka obecnie gra dla mnie, musiałbym w nią grać. A mam inne gierki do grania, plus mam inne rzeczy do roboty niż granie w F N F-a, który mi się znudził już dwa lata temu. I kompletnie się nie dziwię, ale muzyki zawsze fajnie było sobie posłuchać, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!